Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Aha, mieliśmy już bić kica, a jeszcze się okazało, że ambitna chmurka przyszła. Więc już mamy osiem osób chyba będzie z chmurką, tak? Dobrze liczę? Chyba tak, więc witam was w kolejnym odcinku z Margonem. W dzisiejszym odcinku robię challenge, właściwie takie, taki mini challenge można powiedzieć, bo w tym odcinku nie zdenerwuję się ani razu, ani na to, że nie mam E dwa, na której się ustawiłem, bo ktoś mi wybił, ani na to, że niezbyt dobre przedmioty będą dropiły z Herosów, czy z Tytana, czy na przykład z E dwa, bo jak Tytana, bo jak widzicie zresztą, Tytana będziemy bili, a jakiego? No to już chyba każdy idolo widzi, bo jest to zabójczy królik i powiem wam małą ciekawostkę, taki fun fact na samym początku od-, odcinka, bo czemu by nie? Złego, zabójczego królika nie biłem ani razu na tym świecie, naprawdę, ani razu. Zrobiłem postkę tą osiem trzy pod tych herosów na mniejszym poziomie, e, jakiś tam Patryk, Karmazyn, Złodziej i tak dalej, i tak dalej. No i od razu, żeby tego zabójczego królika sobie móc bić, nie biłem go kurde ani razu. Już tą osiem trzy, ten osiem trzy level, tą postkę już mam sporą ilość czasu, więc kurde, dzisiaj będzie dziewicze bicie, że tak się wyrażę, więc mam nadzieję, mm, mam nadzieję, że damy radę dropnąć coś fajnego, ale jeżeli nie, no to oczywiście się nie zdenerwuję, no bo nie ma na co, to tylko gra. Raz są d-, dropy, wiecie, słabe, a raz są również słabe. No ale czasami też są jeszcze słabsze, i czasami, czasami też się zdarzają te dobre, więc, więc nie jest źle. Jeżeli podobają wam się takie odcinki i chcecie takich odcinków więcej, albo częściej takie odcinki, to zostawcie łapę w górę pod tym odcinkiem, napiszcie piękny komentarz i napiszcie, i napiszcie również, moi drodzy, mm, czego chcecie więcej w odcinkach jego typu. Chciałem powiedzieć, żebyście zostawili suba, a zacząłem mówić o tym, co macie napisać w komentarzu, więc nieważne. Zostawcie suba, e, dajcie lajka, napiszcie piękny komentarz. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, chcecie więcej albo więcej legend na odcinku, no to coś tam się nam chyba uda ogarnąć z tego, co planowałem. Przynajmniej mam nadzieję, że to wychodzi, bo nagrywam te odcinki trochę na zapas, więc nie wiem, co kiedy wychodzi za bardzo, ale zamysł był taki, żeby co trzy dni był odcinek. Mam nadzieję, o, możecie mi napisać w komentarzu, czy faktycznie się tego trzymam i czy faktycznie co trzy dni jest odcinek. Mam nadzieję, że udało mi się to wszystko jakoś spiąć. Montażu, powiem wam, jest tyle, że sobie tego nie wyobrażacie. Samo przeglądanie trzystu pięćdziesięciu ponad nagrań, prawie czterystu, yy, nagrań z herosami eventowymi, żeby wybrać finalnie dziewięćdziesięciu czterech herosów normalnych i zwykłych z tego, co miałem do tej pory nagranego, zajęło mi tyle czasu i do tego każdy, wiecie, odcinek zmontować, później ekran końcowy na YouTubie dodać, miniaturkę do tego zrobić, e, zmontować, zrenderować, wrzucić. W moim przypadku to też sporo czasu zajmuje, ale oczywiście, ale oczywiście taka, taka rola, kurde, osoby, która chce nagrywać te filmy i chce docierać do swoich widzów, więc no, więc o, taki, taki krótki skrót tego, jak to wszystko wygląda.
Ty, kurde, Seplot C B K dał, no to ładnie. Powiem wam, że e, chciałem powiedzieć, że dobra, robię cięcie i jak królik będzie miał mało H P, to wtedy się z wami będę widział, ale ten królik ma już osiemnaście procent. Ja nie wiem, czy ja się tak zagadałem, czy tak szybko my go zbiliśmy. Chyba tak szybko nam poszło zbicie tego królika. On jeszcze się przed chwilą wyleczył, bo miał chyba osiemnaście procent, wyleczył się do dwudziestu kilku. No i mamy drop. I drop z niego wygląda następująco, że jest tak, zbroja, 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 więc zbroi nie biorę. To jest jakiś taki fajny hełmik, którego w sumie i tak nie dostanę, bo ja coś tam wojownicy, w sensie łowca i tancerz chyba jest, więc w razie czego wezmę to sobie na, na pamiątkę. A teraz przeloguję się na, moi drodzy, złodziejską pieczęć. Jak już jesteśmy na jednym nagraniu, to już na tym jednym nagraniu, takim bardzo długim i bardzo długim wstępie ubijemy sobie jeszcze bereta. Z bereta przeniesiemy się, jest beret, jest beret, jest beret, dobra, gituwa. Z bereta przeniesiemy się oczywiście szybko, elegancko na E dwa, jaką jest szczęt. Yy, Debeściak, tak, Debeściak, jest już powoli mi się mylą te postacie, bo jest, wiecie, Infinity, Hypnos, czasami Unia. Na Sybery tak za bardzo nie wbijam, ale tych postaci, kurde, już trochę jest, powiem wam, trochę już ich jest, jeszcze burka sobie ubijemy. No i kurde, co jeszcze z takich E dwa? No czekajcie, złodziejską manierkę zaraz gdzieś postawię na jakąś, na jakąś E dwa. Yy, tylko z tym pękiem wytrychów za bardzo nie mam co zrobić. Z tego co wiem, to na... To na, no, na zagajanie wrócę, bo nie mam zwoju. Poprzedni odcinek tysiąc I Q decyzja, to było po prostu jakaś porażka totalna, co ja zrobiłem, ale dobra, robię cięcie, bo za dużo gadam i spotykamy się, znaczy teraz będziecie mieli herosów eventowych, pewnie zwykłych, może jakiegoś tytana i spotykamy się zaraz na przelocie po dwójkach, a ja coś szybko wymyślę, na jakie dwójce się postawić. No dobra, łapki jakie są, to sobie mogę chapnąć, to może ktoś będzie potrzebował, bo chyba, czekaj, a nie, Mateusz Kowalski, on już ma sto sześćdziesiąt sześć chyba przebity, bo w sobie ubiję Gotardusa i nawet mi to się uda, a czasami biję tego Gotardusa i jest dedanką mnie, w sensie, bo nie daję mu rady. Więc, więc muszę sobie ostatni ratunek ogarnąć, więc nie wiem, myszka, gdzie jeszcze jest ostatni? O, muszę to dostać. Już nawet kij w tą miksturę, ale te miotełki. osiemdziesiąt osiem ich jest? No nie gadaj. No i kolejny przelocik po E dwa, moi drodzy. Drugi przelot w tym odcinku, chyba tak, chyba drugi przelot po E dwa. W tym odcinku zaczynamy oczywiście od pięknego, od pięknego bereta. Następnie lecimy na złodziejską manierkę, gdzie ją mogę postawić? Pewnie się zastanawiacie i ja wam powiem, że jest to E dwa, która, która już się na odcinkach ostatnio pojawiała, ponieważ jest to szczęt alias gładki. Postanowiłem, że a w sumie w tym odcinku zrobimy lekką odmienność i dwie postacie będą stały na tych samych E dwa. Więc porównamy sobie, czy Hypnos jest lepszy, czy raczej Infinity. Jak na razie chyba się one równoważą dokładnie. Tu głowę zbiera i tutaj.
E dwa jak na razie będzie nieco mniej z tego względu, że postanowiłem pękiem wytrychów, czyli moim paladynem, sto sześćdziesiąty szósty level, poszukać sobie Atalii, bo powinna stać na Hypnosie oczywiście. Więc zobaczymy, czy Atalia będzie stała, jeżeli tak, to sobie ubijemy i oczywiście będziemy się cieszyli z każdego dropu i jestem bardzo zadowolony, że właśnie spadł mi lekki kaftan orka. Elegancka, elegancki unikat, ja oczywiście tego biorę, teraz robię pewnie cięcie, tak, jest fajny kaftan. Dobra, robię cięcie i lecę szukać tej Atalii, może już stoi i może już sobie zaraz ubijemy piękną grupą. Bijemy we dwójeczkę i Matthew, trzymaj kciuki. O kurwa, prawie powiem. Prawie, prawie nam wyszło. Dobra, z opka wielkie gówno spadło. Bo będzie czuł wszystko dwa razy mocniej, prawda? O, o i to I wanna. I wanna this teleport. A nie, jeszcze mam cztery, ale dobra. Oha. Dobra, kolejne, kolejny przelot po dwójkach. Jestem pękiem wytrychów, jak widzicie. Aha, dobra, na burku, którego nie zaatakowałem, ale się tym oczywiście nie denerwuję. Na spokojnie bijemy burka. Pierwsze bicie, no fajne dropy, fajne dropy. Przelogujemy się na złodziejską manierkę i pokażę wam śmieszną rzecz. Albo nie, przelogujemy się inaczej. Tu jestem na burku, teraz patrzcie, jakie śmieszne rzeczy. Na Infinity, na Beściorze. Jestem na bardzo podobnej dwójce, która wygląda, no kurde, niemalże i tak samo. Bijemy ją, no i tu jest u niej zbrojka, więc niestety Infinity, znaczy niestety Infinity jak na razie wygrywa z Hypnosem. Taka szybka wojna privów X D. Jesteśmy jeszcze na szczęcie, na, na szczęcie na Hypnosie, ze szczęta gówno totalne i na debeściaku sobie ubijemy również szczęta. Uwaga, uwaga, uwaga. pięć sekund i będziemy wiedzieli już, jaki jest werdykt. I tak, że tak powiem, na rozluźnienie ubijemy sobie jeszcze Bereta i najprawdopodobniej będzie w ogóle bicie zaraz Maddoka Maguły, więc kolejny tytan się pojawi. Najpierw jeszcze logniemy sobie na złodziejską pieczęć, ubijemy Bereta i po Berecie, i po Berecie być może spotkamy się już na, na biciu Maguły, kurde, a to już będzie coś. Dwóch tytanów, a pewnie jeszcze coś z tych shotów wpadnie, to może i z trzech, czterech tytanów, to będzie po prostu miazga. Zrobię cięcie i zaraz, mam nadzieję, że się spotkamy na Magule. Dobra, ty i bijemy Magułę, kurde, Maguły nie biłem tak mega dawno, ale się mega jaram tym. Mega się jaram, że ten, że teraz to bicie Maguły będzie na odcinku. To jest taki fajny tytan, w sensie nigdy z niego nie dropnąłem legendy, nawet nie byłem chyba przy żadnej legendzie z Maguły, więc może to dzisiaj będzie ten dzień, kiedy, kiedy ten Maguła piękny będzie uciułany w taki, w taki sposób, że, że ta legenda spadnie. Oczywiście jeżeli nie spadnie, no to nie będę zły, no bo to wiadomo, no każdy item jest fajny, tak, każdy ma jakieś statystyki, jedne mają lepsze statystyki, jedne mają nieco gorsze, ale tylko, te, tylko nieco, więc ze wszystkiego się będę dzisiaj cieszył. To co, pewnie cięcie i spotkamy się na Magule, jak będzie miał z dziesięć procent, no dziesięć procent chyba tak będzie idolo, tak mi się wydaje, więc cięcie.
Aha, no to dobra, to Maguła poleciał na F w takim razie i co jest? O kurna, ty, saszetka Maddoka, ale już taką mam, więc chyba nie będę jej brał Remkowi. Uda się to przerzucić? A może i się da, kurde. Dobra, w sumie nikt tego nie zajmuje. Tą dwurękę na pewno sobie wezmę. Nie wiem, czy Remek ma... No ma niby taką. Dobra, wezmę mu. Co, co jest, to... To tego to biorę, więc te dwa herka elegancko wzięte. I teraz się od razu przelogujemy na pewne postaci. A na jakie postaci? Na debeściaku ubijemy szczęta, później na manierce ubijemy szczęta, jak będzie stał. Mam nadzieję, że będzie. No i później na te wyższe pójdziemy, czyli na dwóch burkogów. Więc dropek na razie ok, bardzo się z nich cieszę. <laughs> Dobra, wbijamy na, na manierkę. Poważny, poważnym, poważnym trzeba być na tym odcinku i normalnie, o tak o, cyk, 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 bijemy szczęta, teraz jeszcze, dobra, w sumie najpierw ubijemy sobie bereta i później dwóch burków i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy zadziała taki kot na legendę? Jeżeli nie, oczywiście będę się z tego cieszył. <laughs> Nie ma, nie ma problemu. No dobrze, dobrze. Bardzo fajny drop jak na razie, naprawdę jestem zadowolony. Tu Bescior na Infinity i Burek również na Infinity jest ubity niestety, ale kurczę, no okej, okay, jest okej, jest okej. Mam nadzieję, że tej osobie, która, która właśnie ubija Burka, dropnęła legenda. To jeszcze pęk wytrychów, to się zalogujemy na Hypnosie i ubijemy Burka, o ile będzie. Uwaga, uwaga, jest Burek na Hypnosie, czy nie ma go? No nie ma, ale to, to powiem wam naprawdę, tak samo jak, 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 jak w przypadku tego Burka na, na Infinity, mam nadzieję, że osobie, która ubija tego Burka zarówno na jednym i na drugim świecie, dropnęła legenda, więc cięcie i spotkamy się na kolejnym, na kolejnych dwójkach. Dobrze, Mefio, dobrze, tak jak na, na Herosku. Kurwa, dajcie legę, patrzcie, mamy trzy osoby. Rzadko kiedy bije, bo nikt na tego złoda nie chodzi. Dajcie, daj legę, Pierek, daj, złodziej. Kurde, no nie, no patrzcie. Dobra, bijemy befankę. Oj, kurwa, lega, ja cię kurwie. Na maga, mamy jakiegoś maga? Jak nie ma maga żadnego, nie ma żadnego maga. Mam szansę to złapać. Mam szansę to złapać, moi drodzy. Mam szansę to, kurde, złapać. Mam szansę to złapać. Pewnie nie złapię. W sumie ja maga nie mam, więc nie będzie mi to jakoś potrzebne. Ale... O kurwa, co ja dostałem? Ja pierdolę, nie odznaczyłem tego. Ja... Nie odznaczyłem heroika chyba jak debil. Ja cię pierdolę. No ale dobra, chociaż herko mamy. <laughs> Chociaż mamy herko, ty. O, bijemy. Aha, dobra. Dobra, biorę to. Najcenniejsze. Kurde, przez przypadek zaatakowałem łowczynię wspomnień, czajcie to? Ja cię pierdzielę.
Bo mieliśmy już na szczęście dziesięć osób w grupie. Na szczęście mieliśmy dziesięć osób w grupie. E, podszedłem i zaatakowała. Czekajcie, napiszę, że to ja jestem. Kurna, no podszedłem, mówię, dobra, ustawię się obok, zapomniałem, że to jest łowca i mnie zaatakowała. Plus jest taki, że faktycznie było już dziesięć osób w grupie, yy, więc no właśnie, tyle dobrego, nie? Nagrywaj legę, ktoś mi napisał. Nagrywam. Powiem tak, raz już ktoś mi napisał, yy, że będzie lega, yy, że będzie lega i faktycznie zaatakowałem i ta legenda się pojawiła. To było chyba z Herosa, a nie powiem wam jakiego, nie powiem wam jakiego, ale raz już tak było, więc skoro teraz napisał, kto to napisał? Dawaj, nagrywaj legę, Rampagu. Okej, dobra, więc skoro on tak napisał, nagrywaj legę, to nagrywam, więc zobaczymy. Dobra, w czujnej wspomnień ma szesnaście procent, więc wydaje mi się, wydaje mi się, że to już jest moment, żeby zacząć, znaczy wrócić oczywiście po małej przerwie. No w sumie nie takiej małej, trochę nam to zeszło, ale, ale okej, ale okej. Okay. Łowczyni wspomnień oddaje nam, kurde, no prawie same unikaty, ale bardzo się cieszę oczywiście z tych dropów. Super dropy, super dropy. Jest heroik, jest y, pięć unikatów, więc te dropy naprawdę są y, bardzo fajne. Na tropka jeszcze strzały, więc idealnie pasują na mojego, na tego łowcę Remka. No, nie wezmę tego, bo niech ktoś sobie to po prostu weźmie. Niech będą z tego ludzie zadowoleni, bo dropy są naprawdę, naprawdę, kurczę, bardzo fajne. Dobra, ja teraz się już mogę przelogować na moją postać, a moją postać jako najpierw sobie ubijemy E dwa, to będzie złodziejska, złodziejska pieczęć, czyli ubijemy sobie Bereta. Z Bereta przelogujemy się na dwa burki po kolei. Jest Beret, Beret jest, no to super, że jest Beret. Bijemy sobie go. Nic, niestety nic nie dropnęło, ale, ale to jest bardzo fajna oczywiście decyzja. Teraz sobie ubijemy może szczęta. Mogę zacząć w sumie od Infinity, to nie trzeba by było czekać tych pięciu sekund, ale dobra. Ale dobrze, że podjąłem taką właśnie decyzję. Bijemy sobie szczęta na hypnosie ze szczęta cztery zwyklaczki, bardzo fajne. No to teraz Beścior oraz Beścior oraz, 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 oraz Burkok na Infinity i no i pięknie, kurczę, super, naprawdę, patrzcie, heroiczna broń, topór Burkoga Lorulka, no to jest fajny przedmiot. Jeszcze debeściak, czyli również szczęt, yy, podobnie jak było na, jak było na hypnosie. I chyba ktoś na klanie na hypnosie znalazł Heroska. Zaraz muszę tylko się upewnić, czy to faktycznie był heros. No i patrzcie, kurde, i unikat ze szczęta również na Infinity, więc Infinity chyba walczy o to, żebym zaczął na nim znowu grać, tak mi się wydaje. Ja robię cięcie i zobaczę, czy to faktycznie był heros. Tak, heros. A jaki heros? O Jezu, Maria, panie, święty braciszek. Bardzo się z tego cieszę i pójdę na niego, bo jest w jeziorze. Dobra, jesteśmy na bracie, jest osiem osób i chyba zabieramy się do tego, żeby go zaatakować. Alwia go atakuje i z braciszka. O panie, panie, super dropy. Patrzcie, i to mi się podoba, i to mi się podoba, i to mi się podoba, i to mi się podoba. I chyba powiem tak.
Dobra, miksy chyba sobie mogę odpuścić. E, niby spoko. Dobra, biorę wszystko, zobaczymy, czy cokolwiek dostanę. Jeżeli nie, to i tak się będę z tego cieszył, e, no bo super dropy, ale to ubranko pierwszy raz dropnąłem, naprawdę, pierwszy raz zobaczyłem, ej, no i dostałem, kurde, kufelki. Ja cię nie mogę, gość, to super. To super, że dostałem te kuferki, yy, kufelki, a nie kuferki. Yy, czy szczęt jest zrespiony na Infinity? Niestety nie, ale to mi się i tak bardzo podoba, więc przelogujemy się. Oj, niestety nie tą postać wybrałem. Ale bardzo dobrze, że wybrałem tą. Nie, no dobra, to już jest za bardzo cringe'owe na tym odcinku, cieszenie się ze wszystkiego, ale dzisiaj jest naprawdę bardzo przyjazny odcinek, więc jest szczęt zrespiony, patrzcie, na Hypnosie, może teraz za coś fajnego. No i szczęt na Hypnosie, powiem wam, że to jest jednak spoko gość, zobaczcie na to, chusta na twarz, czterdziesty siódmy level trzeba mieć i być paladynem, żeby takie cudo na siebie ubrać, więc normalnie chyba robię specjalnie paladyna, żeby tego szczęta, żeby tego szczęta, znaczy żeby ten, ten itemek ze szczęta ubrać. Yy, Tutaj na, na Infinity dwa zwyklaczki, ale to jest i tak super informacja, bo, bo to są dobre dropy. Cięcie. Ostatni chyba przelot po dwójkach i będziemy powolutku, powolutku kończyli. Bijemy, dobra. Jak bijemy, to bijemy. Mówisz, że na Turce lega będziemy fiu. Dobra, to bijemy na Turce. Patrz, gorące tako, gorące, gorące, gorące. Gniew bogów. O kurwa ty. Ty słuchaj, jak, jak mnie zmotywować, żebym wbił na Margo i szukał herosów? Ja mówię, dawaj bacy, poszukamy. Szukam bacy ja, nie mogę znaleźć. Coś tam gadałem sobie z czatem. Matthew zaczął szukać tego bacy, zaraz, no znaleziono heros, baca bezłowiec i tak <laughs> dalej, i tak dalej. I teraz jeszcze... O kurna. Muszę to mieć. I bijemy backę, uwaga. Baca bity tako. Będzie lega, będzie lega, kurwa, będzie lega. No i chuj. Dobra, w takim razie będziemy kończyli odcinek, ale najpierw ubijemy sobie tego persa, którego znalazłem z klanu. Niestety nikt nie chce przyjść, więc ubijemy sobie go, ubijemy sobie go solo. Piękny chalcedonik wlatuje do naszej kiermany i teraz przelogowujemy się, moi drodzy, na złodziejską manierkę. Ubijemy sobie szczęta, później ubijemy sobie szczęta na takim świecie, jakim jest Infinity, czyli na debeściaku. Później beret, burek i będziemy kończyli ten piękny odcinek. Złodziejska manierka ze szczęta, ze szczęta dwa zwyklaczki, teraz jeszcze debeściak, też ze szczęta. Zobaczymy, co szczęt sypnie na sam koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że coś fajnego. No i się nie pomyliłem. Kominiareczka piękna wlatuje prawie do naszej torby, bo niestety kliknąłem, no omsknął mi się, omsknął mi się kursor, omsknęła mi się myszka i niestety kliknąłem X, ale ten przedmiot, który wyleciał, jest naprawdę bardzo, bardzo spoko przedmiotem. Jest burek również na Infinity, więc sobie go bijemy. Z burka, o kurde, szator czego Warlocka, ej, naprawdę jest nieźle. Teraz jeszcze złodziejska pieczęć.
Złodziejska pieczęć i, i, i bijemy sobie bereta i z bereta palce śpiewu Argona. Więc również bardzo fajny ten przedmiot, moi drodzy. Nie ma na co narzekać. Kto narzeka, ten się w Margo denerwuje i sobie narzeka. Nieważne. Trzymajcie się, jeżeli wam odcinek się spodobał i chcecie takich odcinków więcej, albo chcecie takie odcinki częściej na kanale, aniżeli co trzy dni, to zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. Jeżeli chcecie być totalnie na bieżąco, to kliknijcie również w dzwonek obok subskrypcji. Napiszcie przepiękny komentarz. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam was również na streamy, bo na streamach się sporo rzeczy naprawdę dzieje. Odbicia herosów, pobicie kolosów, tytanów, E dwa, dropienie legend, a czasami nawet jakieś fajne rzeczy, które... Mm, no, fajne rzeczy, fajne rzeczy w postaci może jakichś zaproszeń czy czegoś. Ja nie wiem, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elko.